Jeśli szukacie najtańszych monet w sieci, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę FIFA Coins.de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podacie hasło GOLDZOR, otrzymacie 5% zniżki. 16 metod płatności, najniższe ceny, link znajdziecie w opisie. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam Was bardzo serdecznie w 34. odcinku kariery z Southamptonem. Nim zaczniemy, standardowo chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na fanpage FIFA Tryb Kariery, gdzie dowiecie się wielu ciekawostek właśnie odnośnie tego trybu. Wszelkie linki macie w opisie. Zapraszam. Dobra, więc jesteśmy już na ekran gry. No i jak widzicie, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszego dzisiejszego spotkania, które rozegramy w FA Cup z Leicester City, więc drużyną, w której mamy jednego Polaka. Chyba że Leicester tutaj jakieś polskie transfery przeprowadziło, ale na pewno w drużynie powinien być Wasilewski. Niekoniecznie w pierwszym składzie, ale gdzieś tam w 18 meczowej na pewno Wasilewski, jeśli jeszcze w tym klubie jest, się znajduje. Tak czy siak gramy na wyjeździe na King Power Stadium, to oczywiście nie jest stadion Leicester. No i jak widzicie, jest to 1/8. No i trafiliśmy w zasadzie nie tak źle, bo Leicester to nie jest jakiś klub z górnej półki, więc spokojnie możemy tutaj z nim sobie poradzić. Zaczęliśmy od groźnego strzału z wolnego Tielemansa. No i kolejna akcja to znowu udział Belga, młodego Belga to trzeba dodać, podaje do Muriela, ten uderza, ale dobra interwencja tutaj golkipera gospodarzy. 21 minuta, rzut wolny dla Leicester, do piłki podchodzi bardzo, no właśnie. Chciałem powiedzieć bardzo dobrze wykonujący stałe fragmenty gry Cambiasso, no i Argentyńczyk pokonuje naszego golkipera w minucie 21. Jednakże 20 minut później genialną samodzielną akcję przeprowadził Waldemar Sobota i w minucie 43 był znowu remis. Naprawdę piękna akcja naszego prawego skrzydłowego. No i wróciliśmy do gry. Kolejna akcja będzie miała miejsce w minucie 51 i rozpoczynamy od Boruca. No i tutaj bardzo ładna zespołowa akcja. Muriel sobie tutaj już obrońcy kiwno podał do Gallaghera. Ten przedłużył piłkę do Tielemansa, a ten bardzo ładnym, jak dla mnie, uderzeniem. Ta bramka mi się naprawdę podobała. Pokonał golkipera Leicester. No i w tym momencie wyszliśmy na prowadzenie. Minuta 61 jest to ostatnia akcja tego spotkania w ataku Leicester. Leicester jest już po prawej stronie, dośrodkowanie, przebicie piłki z najbliższej odległości Nagen nie trafia w bramkę, więc jeśli takich sytuacji się nie wykorzystuje, to mecz się przegrywa, wygrywamy 2-1 z Leicester i jesteśmy w dalszej fazie FA Cup. Tymczasem przechodzimy do Ligi Mistrzów. Powrót do Ligi Mistrzów po tej długiej przerwie, no i gramy z PSV Eindhoven w również 1/8, jeśli się nie mylę. Przeciwnik również wysokiej piłki. Jest to, co prawda, tylko mistrz Holandii, ale dobrze wiemy, jakie talenty w Holandii się znajdują. Dokładnie tak, 1/8, no i to również nie jest, że tak powiem, najgorszy traf, bo mogliśmy trafić dużo gorzej, jednakże nie można absolutnie lekceważyć PSV, bo tak jak wspomniałem, jest to mistrz Holandii. Rozpoczynamy groźnie, bo minuta 6, sam na sam wyszedł Shane Long, ale dobra interwencja tutaj golkipera gospodarzy. Kolejna akcja będzie miała miejsce w minucie 13. No i będzie to akcja jak na razie PSV.
Źle jednak PSV tę akcję wyprowadziło, piłkę ma już Shane Long, będzie genialnie przerzucał piłkę tutaj do Muriela, ten piłkę przyjmuje, no i Kolumbijczyk bardzo mocnym uderzeniem po długim rogu daje nam prowadzenie w minucie 15. No i to spotkanie lepiej po prostu rozpocząć się nie mogło. Kolejna akcja będzie miała w minucie 41. No i jest to akcja niestety PSV. Piłkę ma Dmianić, podaje, niedokładnie widzę jego nazwisko, więc przepraszam, jeśli źle przeczytałem. Ważne jest to, że poda tutaj genialnie do Depaya, no i bardzo utalentowany skrzydłowy rodem z Holandii strzela bramkę na 1-1, no i tuż przed przerwą schodziliśmy. Nie, i tuż przed przerwą straciliśmy bramkę, która pozbawiła nas prowadzenia w tym spotkaniu. Minuta 57, no i Davis. Steven Davis osłabia nasz zespół, dostaje drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną i od 60. minuty graliśmy w dziesiątkę. Jednakże, jak później się okazało, nic więcej w tym meczu ciekawego już się nie wydarzyło. PSV naprawdę tutaj atakowało, ale drugiej bramki zdobyć im się nie udało. No i przed rewanżem u nas jesteśmy, tak czy siak myślę, w bardzo dobrej sytuacji. Jak widzimy, Barcelona zremisowała z Juventusem, więc tam również jeszcze kwestia awansu jest otwarta. Tymczasem czas na ostatnie dzisiejsze spotkanie, które rozegramy w BPL, więc jak widzicie dzisiaj trzy spotkania, każde w innych rozgrywkach, więc myślę, że jest to w miarę ciekawe. Gramy teraz z Hull City, więc z byłym klubem Shane'a Longa, no i zobaczymy, czy Irlandczyk znowu pokona swojego byłego pracodawcę. Jesteśmy już oczywiście na swoim stadionie, bo to tutaj rozgrywamy dzisiejsze spotkanie. St. Mary Stadium, wypełnione po brzegi, jak to nas kibice do tego ostatnio przyzwyczaili, no ale umówmy się, kto by nie chodził na lidera obecnego BPL. Minuta 20, próba tutaj podania do Rodrigueza, jednakże Hull City sobie poradziło, ale bardzo głupia strata. Piłkę odzyskał Sobota, podał do Muriela, a ten technicznym uderzeniem pokonał golkipera i na własne życzenie w minucie 21 Hull City przegrywało z nami 1-0. Minuta 41. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, a tutaj był Shane Long, no Irlandczyk strzelił kolejną bramkę przeciwko Hull City. Oczywiście, jak to ma w zwyczaju, znowu się nie cieszył, no ale ważne jest to, że prowadziliśmy 2-0. Minuta 71. Po prawej stronie piłkę ma Shane Long, biegnie już wzdłuż pola karnego, wystawia idealnie piłkę Murielowi, no i do bramki dopisuje asystę, a Muriel strzela swoją drugą bramkę w tym spotkaniu i było już 3-0. Minuta 78, rozwścieczony Hull City, bo totalnie im ten mecz nie wychodził. Wzięło się do ataku, piłkę ma Hernandez, podaje do Huddlestona, a ten pewnym uderzeniem daje bramkę honorową w minucie 80 gościom. No ale jak się później okazało, była to, tak jak wspomniałem, tylko bramka honorowa, bo to spotkanie zakończyło się wynikiem 3-1. No i kolejne zwycięstwo w BPL stało się faktem. Kolejne 3 punkty możemy dopisać na swoje konto. No i to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to zostawcie standardowo kciuka w górę. Tymczasem ja się z wami żegnam. Mówi Goldzor. Na razie.